To tu? Mieszka tutaj? Nie, to przychodnia lekarska. Jej przyjaciel przyjmuje pod numerem 5A. 5A. Słyszałam. Idzie. Co mam robić? Idź z nią porozmawiać. Mama. Dowiem się, co ukrywasz, Marino. Pamiętaj, że dziś do szkoły przyjeżdża fotograf, zrobić zdjęcia twojej koleżance. Dziękuję. Chciałabym porozmawiać o czymś ważnym. Słucham. Cieszysz się, że mnie poznałaś? Jasne. Świetnie się rozumiemy. Tak, wiele nas łączy i dużo rozmawiamy. Ty mówisz więcej niż ja. Bywam gadatliwa. Spotkałam się z Tobą, bo podjęłam ważną decyzję. Jaką? Chcę z Tobą zamieszkać. Tato się zgodził i nie będzie robił trudności. Pójdę do Łazienki, zaraz wracam. Mamo? Nie odchodź. Nie uciekaj. Przestań, Miguel. Nie poddawaj się. Mia jest trochę kapryśna i głupia, ale nie jest taka najgorsza. Skądże? To wspaniała osoba, choć ma tylko jeden neuron. Daj jej szansę. Chyba nie wierzysz w te bzdury? Powiedziała ci to bez zastanowienia. To nie bzdury. Ona już mnie nie kocha. W serio. Kochanie. Wiedz, że cię kocham i uwielbiam z całego serca. Zawsze tak będzie. Nawet jeśli jesteś gejem. Co? To nie ma znaczenia. O czym mówisz, mamo? Akceptuję cię takim, jaki jesteś. Twój. Co? Twój. Chłopak rozmawiał z tatą. Na litość boską. Mama powiedziała mi, że jesteś gejem. Przykro mi, ale najlepiej będzie, jeśli wstąpisz do szkoły wojskowej. Przepraszam, ale nie zgadzam się. Zamieszkasz razem ze mną i dziadkami w Bostonie. Oszalałaś? Chcesz wyjechać, gdy rozpoczynam kampanię? Dokładnie. Wybacz, Leonie. Mój syn, słodkie maleństwo, jest na pierwszym miejscu. W porządku. Odejdź i nie wracaj. Nie chcę, by kojarzono mnie z gejem. To może mi zaszkodzić. Synek gej. Gej. Pani Almarej? To prawda. Nie chciałam się afiszować. Jestem znana, więc mam opory przed wizytą u psychiatry. Rozumie pan? Doskonale. Bez obaw. Zgłasza się do mnie wiele sławnych osób. Ludzie mają podobne problemy jak pani. Skąd pan wie? Tak, przypuszczam. Choć przyczyny zawsze są różne. Może być pani szczera. Wszystko pozostanie między nami. Co pani przejmuje? Alkohol? Tabletki? Narkotyki? Słucham? Nie mam nałogów. Więc po co pani przyszła? Nie rozumiem. Specjalizuję się w uzależnieniach. Co? Do przodu prosto na okładkę, wyżej ręce. Marina jest narkomanką. Tak, stara się wyjść z nałogu. Teraz rozumiem te tajemnicze eskapady. Dlatego cały czas zwodzi mi je. Trzeba jej powiedzieć: Przeżyję szok. Co robić? Nie wiem. Zdecyduj. Powtórz, co powiedziałeś mojemu ojcu. Chodź tu. Gadaj. Śmiało. O czym mam mówić? O naszym związku i miłości. Nie chciałeś, żeby ktoś się dowiedział. Nie gadaj wzdur, bo cię zabiję. Ty, zboczeńcu. Zginiesz. Niech mnie pan ratuje. Puść go. Pan go tak nauczył? Dlatego bił mnie kijem od szczotki. Pomiata mną. To ciebie powinienem zabić. Tato, on kłamie. Wkręca nas. Giovanni, nie rób jaj i powiedz mojemu ojcu prawdę. Prawdę? Że wstydzisz się naszej miłości? Miej odwagę i przyznaj się. Zamknij się. Błagam. Nie rozumiesz, że milcz. Dość tego. Wszystko jasne. Pakuj się, opuszczasz szkołę. Na co czekasz? Raz, dwa. Ale mnie teść wystraszył. Stul dziób zboczeńców. Byłaś uzależniona zanim się pobraliśmy, prawda? Teraz wszystko rozumiem: nagłe zmiany nastroju i cierpienie. Miałaś wszystko, a uciekłaś z tym piosenkarzem. Byłam bardzo chora. Czemu mi nie powiedziałaś? Nie mogłam. Dręczyły mnie wstyd i poczucie winy. Walczę z tym od lat. Nawroty są potworne. Wyrwanie się z nałogu to piekło. Wreszcie przyznałaś się do choroby i podjęłaś leczenie. Nie ufam sobie. Nie jestem zdolna do miłości. Mam prośbę: postaraj się dla swojej córki. Miej odwagę i powiedz jej, kim jesteś. Mija cię potrzebuje. Tylko w ten sposób zrozumie, dlaczego ją porzuciłaś. I będziecie mogły funkcjonować jak matka z córką.